Proszę Państwa, w związku z tym robię tu miejsce od samej góry. A, źle, to jeszcze nie była sama góra, tu jestem u samej góry. O, proszę zobaczyć, tu się zmienia. Command click, tu jestem w takiej, w takiej procedurze, a tu mam General Declaration i tu możemy napisać dim. To już było poprzednio i tu wprowadziłem te dwie zmienne. Obszar to było S range. No i teraz będzie tak samo dim y. To też jest deklarowana zmienna, czyli zmienna nazywa się x obszar. No tak ją sobie nazwałem, mogłem nazwać x na przykład, tak? Ale powiedzmy, niech to tak będzie. I jeszcze może sobie zadeklarujmy zmienną R X Y, czyli to będzie współczynnik korelacji liniowej Pearsona, który mi się wyliczy. Za chwileczkę mi się to przyda. Proszę Państwa, popatrzmy na kolejny fragment. Proszę Państwa, tutaj chciałbym mieć wykres. W jaki sposób uzyskać wykres? Kiedy on się tutaj powinien pojawić? No przede wszystkim tak, musi być miejsce na wykres, czyli na przykład kontrolka image. Image. Ja tutaj wstawię takie pole, w którym chciałbym mieć ten wykres rozrzutu. Później będzie wartość, a później będzie jeszcze komentarz, który będę chciał, żeby mi się zmieniał. Czy to jest zależność liniowa dodatnia, czy zależność liniowa ujemna. No, będziemy chcieli tak tego poszukać. Na razie mam miejsce na wykres. Zauważmy, ta kontrolka nazywa się Image one. Tutaj kluczowe dla niej będzie picture. Tu jest none. Ja już to poprzednio pokazałem, tylko było to pokazane w postaci takiej statywnej, statycznej, że nie, że po prostu załadowaliśmy tam jakiś obrazek, a teraz no, załadujemy konkretny wykres. Kiedy ten wykres się powinien załadować? No oczywiście wtedy, kiedy zaznaczymy dane i przejdziemy dalej, bo traktuję, że ideą tego samouczka będzie to, że będziemy wykonywali operację krok po kroku, a więc w tym miejscu to się ma dokonać. Yy, proszę Państwa, czyli nacisnę tutaj dwuklik i wtedy mam obsługę tej procedury. W tej procedurze na razie po prostu przenoszę się na następną zakładkę, ale to mi nie wystarczy. Ja będę chciał tutaj wykonać coś więcej. Proszę Państwa, no będę chciał wykonać ten wykres tam w arkuszu najpierw. Najpierw w arkuszu, on mi się do czegoś przyda. Jak się ten wykres uruchamiało? Proszę Państwa, to było w moduł jeden, ja przypomnę. O, to się nazywało makro jeden. No ja to mogłem sobie nazwać wykres, tak? Ale no niech to będzie makro jeden. Wracam znowu w to nasze miejsce. Tu byłem. Czyli ma się uruchomić Makro jeden. Proszę Państwa, jeżeli wpisałem tą linię, to w tym momencie tam w arkuszu wykonał się wykres, ale nam nie chodzi o wykres w arkuszu, tylko chodzi nam o yy, sporządzenie wykresu tutaj na tej kontrolce i zaraz to uzyskamy. Zanim zajmiemy się wykresem, policzmy może jeszcze R X Y i tu znowu będzie informacja, którą Państwo już znacie, myśmy się już do tego odwoływali. Application, czyli de facto Excel i teraz Worksheet Function, funkcja arkusza. Pamiętacie Państwo, myśmy tutaj odwoływali się do tych funkcji sum product, y, y, suma iloczynów, jak liczyliśmy indeksy. Ale teraz będę się chciał do czegoś innego odwołać. Państwo już się domyślacie czego. Chcę policzyć R X Y, czyli napiszę P E Pearson. Jest Pearson. Jest Pearson. I teraz co ma być? Jakie tam są argumenty? Dwa są. No jedno to jest ten X. Ja sobie nazwałem X obszar, a drugie to jest Y obszar. I w tej chwili już się to R X Y policzyło. I teraz co ja z tym R X Y będę chciał zrobić? Proszę Państwa, tu gdzie jest wartość, tu gdzie jest wartość, chciałbym wrzucić etykietkę, która mi najpierw napiszę R X Y równa się. Znowu mógłbym to ładnie powiększyć i tak dalej, no ale to jest label cztery, a tu obok ma być liczba. I to jest label pięć, czyli label pięć ma się zmienić. Wracam do tej mojej procedury i tu napiszę, żeby na label pięć, no tutaj literówkę zrobiłem, pojawiło się R X Y, tak, czyli ten wynik, obliczona wartość. Yy, proszę Państwa, jeszcze mi tu czegoś brakuje, to jeszcze nie zadziała do, dokładnie tak jak powinno, ale zobaczmy. F pięć, tak, i teraz przechodzę dalej. Powiedzmy, że zaznaczam sobie jedną zmienną, drugą zmienną. Gdybym przeszedł dalej, o, Państwo widzicie, że tam w tle się... Nie, Państwo nie widzicie, bo Państwo widzicie tylko okno V B A, ale w Excelu się wykonał oczywiście ten wykres, może nie będę tego pokazywał. Gdybym przeszedł dalej, to tam już jest wartość R A. Ona nie wygląda ładnie, my ją zaraz poprawimy. No, komentarza jeszcze nie mamy, ale już jesteśmy blisko takiego prostego samouczka. Proszę Państwa, coś mi się tutaj jeszcze przyda. Jeszcze mi brakuje tego wykresu, który by się pojawił w tym W tym polu tutaj na tej kontrolce Image jeden. Proszę Państwa, wchodzę w procedury i napiszę własną procedurę w dowolnym miejscu. Oczywiście nie mogę wejść do środka jakiejś procedury, tylko po niej. O, tu sobie zrobię miejsce i napiszę sub, na przykład wykres. Proszę zobaczyć, sub, o, znowu łatwo zrobić literówki. Proszę zobaczyć, że automatycznie mi się to domyka, automatycznie się stworzyło end sub. I teraz co ja tu muszę napisać w tym wykres, żeby sporządzić wykres na kontrolce? Proszę Państwa, będzie tu kilka komend. Po pierwsze muszę sobie zadeklarować takie dwie zmienne. Powiedzmy, niech to będzie zmienna wyk, od wykres, tak, schart. Następnie będzie dim, nazwa sstring jako łańcuch. I teraz muszę podstawić jako ten nasz y, wykres, a może zróbmy to, może nazwijmy to bardziej inaczej, nie wyk, o właśnie, y, a rysunek, tak, niech to będzie jako rysunek, tak nam się, myślę, będzie lepiej kojarzyło. I set ten rysunek podstawić, to będzie tak. Sheets, czyli na którym, no bardzo łatwo o literówkę, na arkuszu jeden. Proszę y, zauważyć, że tam y, my mamy w tej chwili wykres, on jest w takiej klasie, grupie y, chart obiektów, czyli wykresów. Będzie nam chodziło o pierwszy wykres. To jest zmienna rysunek. I teraz podstawmy nazwa równa się. Ja najpierw napiszę, zaraz powiem, co to jest. Proszę Państwa, nazwa workbook, B O O K, literówka. Nazwa w tej chwili to jest ścieżka dostępu do y, tego zeszytu, w którym miejscu on się znajduje. Na przykład e dwukropek y, slash, tak? Ale ja tu jeszcze chcę dodać, że Ścieżka dostępu i żeby nam się to zapisało jako taki plik tymczasowy GIF. Tak. Dobrze. A jesteśmy już bardzo blisko i teraz ten y, y, rysunek chcę go eksportować. Spacja. File name, podstaw, nazwa. Natomiast zapisać go jako GIF. I to w zasadzie pozostanie... Aha, coś tutaj źle, też literówka. I w zasadzie już... Aha, właśnie, jeszcze jedna literówka. Tak, teraz będzie dobrze. I ostatnia, ostatni krok, image one picture, podstaw. Proszę Państwa, ta, ta procedura, którą Państwo widzicie w tej chwili, cała procedura działa w ten sposób, że ona zapisuje sobie w miejscu tam, gdzie jest ten zeszyt Excela, bo on oczywiście gdzieś tam jest zapisany, i zapisuje ten obrazek na tej ścieżce w pliku o nazwie temp gif. I następnie tu jest taka, taka pozycja eksportu, on jest tam zapisany i my go odczytujemy właśnie na to Image One Picture. Proszę Państwa, zobaczcie.